Zakończyliśmy już testy kampera Chausson X550. Relacja z tych testów wkrótce na naszych kanałach na Facebooku i YouTubie. Oddajemy dziś już pojazd w ręce właścicieli firmy Transa-M z Pszczyny, a przy okazji obejrzymy jeszcze jeden bardzo interesujący pojazd. Jest to Randger R555. O tym samochodzie opowie Szymon Majnusz.
Cześć, Majnusz Szymon Transa-M. Na pewno nieraz już widzieliśmy się w jakichś innych relacjach. Przy okazji testu modelu X550 chciałem Wam zaprezentować nowy model Rangera, model R555. Co w nim jest takiego wyjątkowego? Zewnętrznie popatrzymy van jak van, natomiast charakteryzuje go na pewno to, że przy 6-metrowej długości mamy maksymalną wysokość dachu. Daje nam to na pewno przewagę w postaci dodatkowego łóżka podwieszanego spod sufitu, co w tym modelu odbywa się elektrycznie, czyli elektrycznie opuszczamy łóżko do poziomu 0. Możemy sobie wówczas wejść za pomocą drabinki. Dwie osoby mają pełnowartościowe łóżko, więc to, co zawsze kuleje w wanie. Dwa spania z tyłu oczywiście, natomiast z przodu musimy rozkładać wszelkiego rodzaju poduszki, tworzyć dodatkowe spanie. Tutaj za pomocą jednego przycisku spanie opuszczamy szybko, więc tworzymy sobie strefę nocną. Co jeszcze charakteryzuje ten egzemplarz? Bardzo fajna konfiguracja w nowym kolorze Campovolo, więc taki pewien odcień szarości na pewno go wyróżnia spośród tłumu białych samochodów, które bardzo, bardzo nawiązują do blaszanych, zwykłych vanów transportowych. Samochód jeszcze jest dodatkowo oparty na podwoziu z 16-calowymi alufelgami w kolorze czarnym. Naprawdę bardzo fajnie się to konfiguruje. I jeżeli chodzi o silnik, tutaj też warto się pochwalić, jest to silnik 2,3 litra, 160-konny, więc naprawdę przy tych gabarytach jest to bardzo sprawny, dynamiczny samochód. Zapraszam do środka. Jesteśmy w środku Rangera R555. Deska dobrze nam znana z Fiata Ducato. Jeszcze to jest egzemplarz przedliftowy, więc mamy tutaj nawiązanie do tego, co było w poprzedniej epoce. Dobre doposażenie akurat tego egzemplarza, o czym wcześniej wspominałem. Mamy skórzaną kierownicę, zegary typu chrom, stację multimedialną Xzenta, która łączy się i sparuje z telefonem, mamy zestaw głośno mówiący i tak dalej. Fotele oczywiście w pełni lotnicze, z regulowanymi podłokietnikami. O czym wspominałem wcześniej, to co najbardziej istotne w tym samochodzie, czyli to co znajduje się nade mną. Pełnowartościowe łóżko dwuosobowe, które, jak mówi nam katalog, sobie sprawdzę dokładnie, żeby Państwa nie pomylić, ma dokładnie 197 cm na 1,32 m, więc naprawdę dwie osoby wyśpią nam się bez problemu. Natomiast z tyłu mamy łóżko 1,86 m również na 1,32 m, tak więc cztery osoby mają naprawdę bardzo, bardzo wygodne spanie.
Natomiast, co jeszcze ciekawe, możemy rozłożyć dodatkowe miejsce do spania pod łóżkiem elektrycznie opuszczanym spod sufitu, czyli klasycznie rozkładając stolik, opuszczając go w dół, kładąc kanapę, możemy sobie stworzyć miejsce dla dodatkowej osoby, bo też, co warto podkreślić, ten samochód jest pięcioosobowy, czyli posiada piąte dodatkowe miejsce do jazdy tyłem, które mamy tutaj z pasem biodrowym. Co jeszcze takiego dodatkowego? Aneksik kuchenny, dobrze znana z vanów lodówka kompresorowa Dometica. Co jeszcze jest fajne, u góry zastosowano nad zlewem i nad kuchenką pochłaniacz, więc dla fanów kulinariów na pewno mega, mega fajna sprawa, każdy to doceni. Co do samego ogrzewania, samochód jak każdy Randger zasilany jest olejem napędowym. Jest to urządzenie Truma Kombi 4, czyli mamy 4 kW. Bardzo fajne, mocne urządzenie, dwufunkcyjne. Samochód dzięki temu możemy użytkować przez cały rok. Też, co jest warte podkreślenia, samochód ma modułową łazienkę, więc łazienka skonstruowana jest w ten sposób, że tworzymy sobie kabinę prysznicową, nie lejąc po żadnego rodzaju ściankach wykonanych z drzewa czy jakichś innych elementów, które chłoną nam wilgoć. Zaprezentuję Państwu przy okazji, jak działa łóżko elektrycznie opuszczane spod sufitu. Mamy tutaj sterownik elektroniczny, dodatkowe zabezpieczenie kluczykiem, tak aby dzieci się nie bawiły włącznikiem, czyli nie opuszczały łóżka bez naszej wiedzy. Jeżeli chcemy opuścić sobie łóżko, pamiętajmy o tym, że fotele muszą być skierowane do jazdy do przodu. Wówczas możemy sobie swobodnie to łóżko opuścić, naciskamy sobie na przycisk, czyli za pomocą jednego przycisku zamieniamy strefę dzienną na strefę nocną. Na łóżko wchodzimy sobie po drabince, u góry mamy do dyspozycji okno Dometica 40x40, fajne dwie lampki LEDowe, kieszenie na różnego rodzaju drobiazgi, książki, czy też telefon komórkowy. Jak widzimy, system pracuje bardzo sprawnie, szybko. Obciążalność tego łóżka to też istotne, wynosi 160 kg, więc dzieciaki bez problemu mogą nam się tutaj zmieścić. Jak jesteśmy w tylnej części, warto też zwrócić uwagę na ogromną ilość półek oraz szafek. To jest naprawdę przewaga tego samochodu. Zobaczmy, tutaj mamy pełnowartościową szafę z drążkiem. Tutaj mamy szafkę dwukomorową, szafki szerokie na ciuchy. Istotą też jest bardzo dobre doświetlenie. Wcześniej wspominałem, z przodu mamy okno 40x40, z tyłu również takie samo, czyli dometikowskie z przeźroczystym dachem. Z boku okna też w dużej ilości, akurat zamontowane są w tym modelu Dometica SR7, więc okna, które są osadzone w ramie, bardzo fajnie się komponują w nadwoziach typu van. Pod łóżkiem z tyłu mamy dodatkowe komory bagażowe, możemy je sobie też modułowo dowolnie konfigurować w zależności od tego, co przewozimy w samochodzie.